Tour de Pologne przemknął przez Chorzów.
Tego brakowało w Chorzowie.
Tłumy kibiców na ulicach.
Kibice fantastyczni i dla nich warto było zorganizować tą lotną premię.
Kto pierwszy na premii lotnej? Co jeszcze w infoserwisie?
Co roku jest coraz fajniej, coraz więcej nowych ludzi.
Będzie o wakacjach wyspy. Odwiedzimy Chorzowskie Centrum Kultury. I kilka słów o igrzyskach, które odbywają się w Chorzowie.
Oprócz naszego miasta także Rybnik, Wodzisław i Sosnowiec.
Wtorek czwartego sierpnia. Tour de Pologne wjechał do Chorzowa przed siedemnastą. Najpierw Chorzów drugi, ulica Krzyżowa. Potem między innymi Floriańska. I w końcu premia lotna przy ulicy Krakusa i Placu Powstańców Śląskich. Wszędzie tłumy kibiców.
Tego brakowało w Chorzowie. Po prostu dłuższy okres czasu tego nie było, żadnych takich zawodów sportowych. No i cieszymy się, że to peleton cały zawitał do nas.
Przy premii lotnej w Chorzowie działo się najwięcej. Tutaj zorganizowano strefę kibica i to tutaj Marcin Białobłocki wywalczył dodatkowe punkty w klasyfikacji Lotto. I miał dużą szansę, by dojechać jako pierwszy do mety. Niestety, tradycyjnie już w Katowicach peleton połknął ucieczkę.
Wiedziałem, że będzie ciężko, ale oczywiście musiałem spróbować. No przez chwilę pomyślałem, może dojadę, ale niestety jak była górka, ostro się cieli z tyłu i przewaga się zaczęła szybko zmniejszać. No i niestety dogonili, ale i tak się cieszę.
Był w grupie sześciu kolarzy, którzy kilkadziesiąt kilometrów wcześniej urwali się peletonowi. Reszta zameldowała się przy budynku byłej hali targowej minutę i czterdzieści jeden sekund później. Tour de Pologne to kiedyś amatorski wyścig dookoła Polski, będący w cieniu wyścigu pokoju. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku impreza jest w pełni zawodowa, z roku na rok zyskująca na znaczeniu. Od czterech lat zaliczana jest do cyklu U C I World Tour, czyli stosując futbolowe porównanie kolarskiej Ligi Mistrzów. Organizatorem imprezy jest Czesław Lang.
Ja pamiętam jeszcze jako zawodnik Chorzów, czy to z wyścigów pokoju, czy to z innych startów, które byłem, zawsze wielkie, wielkie zainteresowanie, kibice fantastyczni i dla nich warto było zorganizować tą lotną premię i przyjechać tym peletonem.
Mimo że wyścig przemknął przez Chorzów w mgnieniu oka, to przygotowania trwały już kilka miesięcy i widać to było na całej chorzowskiej trasie wyścigu.
W tym roku faktycznie mamy szczególne wydarzenie i powód do tego, aby bezpiecznie przejechał ten peleton kolarski właśnie w ramach wyścigu Tour de Pologne.
Od wielu miesięcy trwały przygotowania z udziałem policji, z udziałem Straży Miejskiej, z udziałem M Z U M u, z udziałem wielu, wielu instytucji Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu, Chorzowskiego Centrum Kultury. Wszystkim tym osobom, które włączyły się w organizację, chcę bardzo serdecznie podziękować, bo rzeczywiście kosztuje to mnóstwo, mnóstwo pracy.
Chorzów nieprzypadkowo zaprosił kolarzy do siebie.
Nie wszyscy pamiętają, ale mamy piękne tradycje również kolarskie, bo kolarze ruchu Chorzów w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku jako pierwsi po wznowieniu tego, tego turu po wojnie wygrali w klasyfikacji drużynowej. W latach pięćdziesiątych wygrywali kolarze ruchu indywidualnie, więc tradycje są znakomite.
Jednym z gości specjalnych strefy kibica był Grzegorz Wyglenda, syn byłego kolarza chorzowskiego ruchu Wilhelma Wyglendy.
Duża frajda do kibiców i całkiem co innego, bo mają szczęście, że mają langa. Za tych czasów nie było langa. Przejazd kolarzy był ciężki w Chorzowie. Jeździli na ciężkich rowerach, w ogóle klimat był inny kolarstwa, a teraz jest wszystko jakoś nowocześnie, wozy techniczne, inny sprzęt.
Tak wspominał sukcesy ojca z lat czterdziestych.
czterdziesty siódmy, czterdziesty ósmy brał udział w wyścigu dookoła Polski, pierwszy wyścigu pokoju. Jak i chorzowianie, nie tylko on, ale dużo chorzowian było wtedy. Nowoczek, Hadasik, Mietek Wilczewski. To była najlepsza drużyna wtedy w Chorzowie.
W strefie kibica było mnóstwo atrakcji towarzyszących.
Mamy stoiska firm, które zajmują się sprzedażą, dystrybucją, ale również konserwacją, naprawą sprzętu rowerowego, więc będzie można skorzystać z bezpłatnych porad. Jest miasteczko ruchu drogowego dla najmłodszych, jest również takie miasteczko dla nieco starszych dzieci i młodzieży, także każdy tu powinien znaleźć dzisiaj coś interesującego dla siebie, a, a myślę, że też takim magnesem są nagrody, które przygotowaliśmy dla osób, które zdecydują się przejechać na rowerku stacjonarnym jeden kilometr.
To jest nagroda główna, proszę Państwa, bo komisja oceniła, że to przebranie jest najfajniejsze.
Konkurs na najlepsze przebranie wygrał Flesz Chorzowski, który nie chciał się ujawniać.
Flesz Chorzowski działa wraz z Stowarzyszeniem Nowoczesny Chorzów. Wspieramy bardzo różnego rodzaju akcje, które przynoszą jakiś efekt, tak? Bo żyjemy, wiadomo, w ciężkich czasach, e, dlatego też no, chcemy pomagać. Wspieramy wszystkich, a szczególnie dzisiaj Krzysia, dla którego dziesięcioletniego chłopaka będziemy mieli ten rowerek.
Wyróżnienie powędrowało do gimnazjum numer cztery imienia Wojska Polskiego.
Cieszymy się, że zostało to docenione tutaj przez władze miasta.
Dzieje się na trasie. Cały czas widzimy, że uciekająca czwórka prowadzi, prowadzi z przewagą.
Szkoła jest imienia Wojska Polskiego, czyli jesteśmy zwarci, gotowi do boju, do kibicowania polskim kolarzom.
Nie wiemy jeszcze jaką, ale prowadzi. Jest tam dwóch Polaków, także trzymamy kciuki, oby dojechali do mety.
Myślę, że dzisiejszy etap wyda polski etap, polski kolarz, czyli tutaj właśnie cieszymy się, że właśnie w Chorzowie, a szczególnie w naszej dzielnicy Chorzów drugi, naszej Cwajce, tak tutaj okrążyli to wszystko.
Za chwilę kolejny konkurs, kolejna zabawa.
Czy w przyszłym roku Tour de Pologne znów zagości w Chorzowie? Dowiemy się niebawem.
Chorzowska Wyspa jak co roku zorganizowała Work Camp, w którym uczestniczą dzieci i młodzież z Polski, Ukrainy i Niemiec. Wszystko odbywa się w siedzibie organizacji, czyli na tak zwanym wigilijnym miasteczku.
To już piąty rok. Co roku jest coraz fajniej, coraz więcej nowych ludzi. Mam dużo przyjaciół tutaj. I zawsze spędzamy jakoś bardzo ciekawy czas. Robimy dużo rzeczy, dzieci przychodzą. I to jest naprawdę fajne uczucie, że można coś z nimi zrobić, pobawić się z nimi i po prostu spędzić czas z bardzo fajnymi ludźmi.
Przychodzę tylko, bo są takie fajne ludzie. E, tak, e, kraj też polski na pewno mi się też bardzo dobrze podoba, ale ludzie są fa- strasznie fajni i, i też dzieci też. Lubię się bawić z dzieciami i dlatego tutaj też przychodzę co, e, co, co rok i już od czterech lata.
Mi się tutaj bardzo podobają ludzie, tutaj są, tutaj są że tutaj um, masz też fajne zajęcia, są też różne turnusy, na które możesz się zapisać. Jeden jest filmowy, drugi jest taki, co my tutaj robimy, że musimy się dużo z dzieciami bawić i fajnie tak jest, nie?
Projekt Kreatywnych Wakacji Zagrosik rozpoczął się już na początku lipca, gdzie przyjechała grupa ukraińska, niemiecka i polska i były kolejne warsztaty filmowe, które skończyły się, wiadomo, jakąś tam produkcją filmową. Bardzo fajny film powstał w międzyczasie. W tej chwili zaczęliśmy wakacji kolejną część. Przychodzą dzieci do nas z Chorzowa, są też wolontariusze z Niemiec i Ukrainy i Polski, to jest kolejna grupa. Organizują im zajęcia tutaj u nas na Wigilijnym Miasteczku, bądź też wychodzą z nimi do parku, do Chorzowskiego Centrum Kultury, na basen. Także dzieje się do szóstego lip- sierpnia, a potem od dziesiątego do dwudziestego sierpnia kolejna tura wakacji Zagrosik.
Odwiedzamy z kamerą Chorzowskie Centrum Kultury, które w wakacje przygotowało sporo atrakcji nie tylko dla najmłodszych mieszkańców.
W Chorzowskim Centrum Kultury proponujemy codziennie od godziny dziesiątej do dwunastej dla różnych grup różne formy spędzania tego czasu. Jednego dnia jest to spektakl teatralny, jednego film, na który może przyjść każdy, który posiada kartę H C K za jedyną złotówkę. Są też zajęcia w Galerii M M, które są przewidziane w tym przypadku dla około dwudziestoosobowej grupy. Raz w miesiącu jest przewidziana też dyskoteka dla dzieci, która odbędzie się w podziemiach H C K u, to znaczy w dziekanacie. A dzisiejszego dnia jest jeden z kolejnych dni w integracji z niepełnosprawnymi, który jest przewidziany i dla osób niepełnosprawnych, i dla y, dzieci zdrowych.
W dzisiejszym programie proponujemy wykonanie różnego rodzaju zwierzątek z tacek papierowych, a drugim punktem integracji z niepełnosprawnymi jest malowanie różnych kształtów na folii.
Osoba niepełnosprawna jest takim samym członkiem społeczeństwa jak każdy z nas i ważne jest, żeby odnajdywała się w różnych środowiskach, nie tylko między ludźmi dorosłymi, ale również między dziećmi. Praca z osobami niepełnosprawnymi z pewnością nie jest łatwa, ale pokazanie im, że nawet te najmłodsze dzieciaki traktują ich jak pełnowartościowych ludzi, jest bardzo ważne. Myślę, że takie spotkania są bardzo potrzebne, bo dzięki nim widzimy, jak wygląda integracja zarówno między dorosłymi, jak i między dziećmi. Dla dzieciaków z kolei jest to bardzo ważne, ponieważ mogą zobaczyć, że osoba niepełnosprawna to tak na dobrą sprawę taki sam człowiek jak oni. Mogą zobaczyć, że potrafią z nimi nawiązać kontakt, że razem z nimi potrafią się bawić, razem z nimi potrafią pracować, dzielić się swoimi umiejętnościami, radościami i smutkami.
Trwają Igrzyska Polonijne. W kilku miastach Śląska odbywają się konkurencje sportowe, w których uczestniczą Polacy mieszkający za granicą. Chorzów organizuje między innymi turniej tenisowy.
Chorzów jest jednym z miast gospodarzy siedemnastych Światowych Igrzysk Polonijnych. Oprócz naszego miasta także Rybnik, Wodzisław i Sosnowiec. Te cztery miasta podjęły się wyjątkowego trudu, aby zorganizować dla licznej grupy polonusów sportowe zawody. Te zawody organizowane są co dwa lata w naszym kraju. W tym roku po raz pierwszy Śląsk stanie się właśnie areną Światowych Letnich Igrzysk Polonijnych.
Dowiedziałem się o takich igrzyskach dla Polonii. No i pomyślałem sobie, że sprawdzę, jak to wygląda, zmierzę się z innymi zawodnikami. Wystartowałem w dwa tysiące jedenastym we Wrocławiu, tam w szachy grałem i w tenisa, no jakieś tam medale się też zdobyło, także już pierwszy był sukces i w ogóle bardzo mi się podobała impreza. Przyjechało dwa tysiące ludzi od Nowej Zelandii po Stany Zjednoczone, Kanada. Można poznać ciekawych ludzi, porozmawiać, jak to było, kiedy kto wyjechał, jakie ma problemy za granicą, czy jest jako Polak na przykład poważany, doceniany, czy musi się ukrywać. Ale też przyjeżdżają rodziny tych ludzi, którzy niektórzy tam wnuki nie mówią powiedzmy po polsku, tylko tam po angielsku. No i takie są sytuacje fajne, także teraz też igrzyska na Śląsku też jestem i będę, dopóki zdrowie będzie dopisywało na każdych.
Chorzów jest gospodarzem czterech innych dyscyplin Przewidzianych w programie igrzysk to przede wszystkim turniej Ringo, mini igrzyska oraz turniej rodzinny. Te trzy konkurencje będą rozgrywane na stadionie przy ulicy Cichej. Myślę, że dla Polonusów, którzy przyjadą do nas do kraju, tutaj na Śląsk, zobaczenie stadionu Ruchu Chorzów po wielu, wielu latach na pewno będzie także sporym wydarzeniem. No i warto dodać, że piątą konkurencję, która została przyznana Chorzowowi, jest golf. To oczywiście ukłon w stronę tych najbardziej, najbardziej wytrwałych, najzagorzalszych fanów tej wyjątkowej dyscypliny sportu. Jak wiemy, w Chorzowie pola golfowego jeszcze nie ma, ale w sąsiednich Siemianowicach Śląskich pole na bardzo wysokiej jakości trawie już jest i właśnie tam rozgrywany będzie turniej w ramach Światowych Igrzysk Polonijnych.
Ludzie chcą przyjeżdżać do ojczyzny, żeby spotkać się tutaj, odnowić czy nowe znajomości zawrzeć, czy pogłębić znajomości, które już były zawarte kiedyś, z przyjaciółmi spotkać się i tak dalej. Ta atmosfera tych igrzysk to jest coś wspaniałego.